No elo, ja jestem s00pcan. Dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z ls Stories. W ostatnim odcinku sprzedaliśmy troszkę tutaj dragów, tak zwanej heroiny. No i zarobiliśmy dzięki temu 2,5 klocka. Wbiłem, jest godzina 22 po miesiącu przerwy od ls Stories. No i pomyślałem, żeby tu coś może znów, wiecie, zarobić jakieś pieniądze tutaj nielegalnie, bo jak już w tym kierunku Dona idziemy, no to w tym kierunku Dona zmierzajmy. Odłożę sobie te siano do bankomatu, żeby o tej godzinie mnie jakiś tutaj przestępca nie złapał, no bo to różnie bywa o tych godzinach. Ja muszę skoczyć tutaj na parking pojazdów, bo tutaj trzymamy nasze Buffalo, czyli nasz pojazd do biznesów. No i na jakieś ośki byśmy może podbili, tutaj zagadali po cichaczu, czy jakiegoś towaru by nie można było o nich odkupić. Chciałbym kupić tanie heroina, bo tych klientów na to znaleźć to jest łatwo, ewentualnie jakbym znalazł kogoś pod broń też by było super, ale muszę się tego wszystkiego w grze dowiedzieć. Dobra, zapnijmy sobie pasy i udajmy się w kierunku Idlewood, no bo tam jest największa szansa spotkać jakichś takich rzezimieszków. Jeżeli tam za wielu ludzi nie będzie, no to podbijemy sobie na dzielnicę, jaką jest tutaj na przykład, nie wiem, Grove Street, bo tam zapewne jest kolejny oddział blaców, jak tamtych ostatnio nie było. 222 PLN straciłem przez przejazd tutaj przez miasto. To jest naprawdę, naprawdę, no 180 chyba się dostaje za godzinę stania na duty, a przejeżdżacie raz za szybko przez centrum, no i 222 dolce wam ubywa tutaj z portfela, więc będzie trzeba znaleźć jakieś inne trasy lub przenieść się całkowicie z tego centrum. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście, żebym jakąś hawirę ogarnął, bo byśmy mogli gdzieś za miastem ogarnąć jakąś hawirę, więc byłoby spoko takie coś też załatwić. Przed policją nie będziemy uciekali, bo siana za wiele nie ma, trzeba coś teraz dorobić po cichaczu, nie wystawiać tutaj policji. Zgasiłem silnik, bo chciałem odpalić lampę, ale mi się tutaj klawiszologia pomyliła. No i mamy 181 osób, <laughs> no ale jak zwykle na ls Stories nigdzie tych osób nie widzę, nawet o tej godzinie. To jest jakiś Rainer Ramirez. Jak tu od kogoś zagadać, czy ma jakiś towar? Tu ktoś siedzi w ogóle zbugowany w pojeździe. No jak widzicie, na Idlewood są pustki straszne. Nie wiem, czy jest to jakieś kasyno, bo dawniej było też kasyno. To bym poszedł, może zagrałbym w kasynie, spróbowałbym swojego szczęścia. Kilka klocków bym mógł postawić, tak z 10 myślę. Była to ekipa Blaców. Miesiąc temu na odcinku pisali, że Liverpool jest otwarte, czyli to jest chyba ta ulica tutaj, no ale jak widzicie już <laughs> nikogo tutaj nie ma, więc zapewne ich Tutaj FCK dostali te frakcyjne charakter kile. No i niestety już tutaj kolegów z nami nie ma. No ale pojeździmy, poszukamy. Don się niczego nie boi, pistolet mamy, wysiadamy. Jak ktoś się spruje i zacznie strzelać, to w samoobronie niestety ucierpi tutaj strasznie. Coś tam się strzelało na tych deathmatchach. Tu są kolejne ośki. Czy ktoś tu na tych ośkach się w ogóle znajduje? Siema, siemanko, tutaj Black Clinton jakiś. Jakiś inny gość, oczywiście my ich w grze nie znamy, ale tam jest policja, więc raczej nie wypada mi podbić i mówić: ej mordo, masz może jakieś strzykaweczki tutaj, bo chciałbym trochę się dorobić. No są jakieś pojazdy, no nie ma w ogóle osób, no tam było może z 5 osób łącznie z policją, a tutaj na Ganton, jak widzicie, nie ma, no nie ma tu ludzi, no, nie ma tu. Nie ma też nikogo, żeby stał na przykład na jakimś kornerze, bo tu czasami było tak, że stali sobie na tych rogach, na przykład tu pod latarnią, ktoś stał i się od niego podbijało i miał tam jakieś dragi, szło się tak jakoś tak mniej więcej połapać. No jak będę podjeżdżał i pytał się, <laughs> ma mordo, masz ogarnąć jakieś kurwa narkotyki, no to tak zbytnio nie wypada. Keles Kicked napisał jakiś Savi Siemano odcinek. A i owszem, ale czy coś ciekawego na tym odcinku będzie, widzowie? No nie wiem, co wam mam tu pokazać na tym odcinku, no. Podjedziemy sobie do jakiejś restauracji, w sumie zjemy coś. Jak tak, to pozdro, również cię mordeczko pozdrawiam. No nie wiem, o której godzinie mam na to ls Stories zbijać, bo tu już osób całkowicie brakuje. Tu jest jakaś kucharka, aktorka, czy ty kobieto mi jakieś jedzenie podasz? Zaczekaj chwilę. No, gdzie mogłabym ubiegać się o pracę? Kurwa, przecież ty tu niby pracujesz, to jak ty się chcesz ubiegać o pracę, jak ty stoisz za ladą? Co ci kurwa tak do śmiechu? Dawaj mi jakieś jedzenie, ty. Dobry, dostanę jakieś jedzenie? No i tutaj nawinąłem, daj jakiś porządny obiad raz. Uśmiechnął się od ucha do ucha, spojrzał na Laurenca, po czym wyjął plik z kieszeni i wystawił w jego stronę. Mówi, sprawdź sobie menu, chwycił za kartę, zapodał, a Peter i Don Savi. Robi się, okej, mamy tutaj kartę. No i my zapłacimy sobie za to kartą płatniczą, jest to 40 dolców. My to mamy pewnie pod P, mamy tu jakiś pistolet, mamy spaghetti bolognese dwa razy. Muszę odczekać teraz 3 minuty. Dobra, ogarnąłem sobie szamkę, więc ewentualnie jakby jakiś kozak się tu do mnie spinał, tak jak jeden przed chwilą mi tu chciał wypierdolić. Mam ogólnie problemy z wyjściem stąd. Jakby kto pytał, dobra, to się wychodzi shift tabem, zapomniałem. Próbuję tu jakieś kurde kontakty, no ale tu biegnie jeden za drugim, to co będę ich tutaj spowalniał i się pytał o dragi. No nie ma do kogo podbić, nie ma tu takich ludzi, którzy by No, jakkolwiek wyglądali na takich, którzy mogą ci coś sprzedać, no najbardziej to wyglądali tamci, tylko że była koło nich policja. No i ja tutaj podbiłem, napisałem: siemano, sprzedajecie tą sukę. Zaśmiał się i kiwnął na radiowóz. <laughs> Napisał tak: jak chcesz, to odholuj, śmieje się, zostawili bez opieki, a ja tak, a kierowca gdzie? Pod petunią czy ogórkami? Zaśmiał się szyderczo. I napisałem tak: nie no, walę w chuja, tak ogólnie to dawniej tutaj miałem takiego znajomego, który mi fajne lubrykanty sprzedawał i chciałem się dowiedzieć ogólnie, czy dalej jest tu ktoś taki. Bym się spytał szefa i reszta bandy jest w pace. Gość tak napisał. <laughs> On mówi, żeby się szefa trzeba było spytać. I gość mi napisał: lepiej zmykaj, zanim LSPD przyjedzie. Dobra, no i ja napisałem, czyli taka lipa, spojrzał na Blake'a, pogrymasił trochę, finalnie machnął łapą i pojechał dalej. Bo on napisał mi, żebym lepiej zmykał, zanim LSPD przyjedzie, czyli jednak lipa jest z tymi narkotykami. Napisał, że pierwszy by trzeba było szefa spytać, później, że wszyscy w pace, więc ewentualnie jest lipa. Chyba ich właśnie tutaj zgarnęli za jakieś narkotyki, chyba w nieodpowiednim momencie tutaj podbiłem żartami i próbowałem tutaj zagadać. No nie wiem, gdzie mam tutaj podjechać, żeby ewentualnie jakieś tutaj lubrykanty dostać. No sami widzicie, no chciałem dla was nagrać odcinek, no już próbowałem dwa razy, no i zwykle były takie odcinki, że no do niczego się to nie nadawało. No co tam, odegrałem jedną interakcję z jedną osobą i gość mi napisał, żebym zmykał, bo ich kurwa wszystkich pozamykali. Tu była ekipa jakichś Włochów, ale to było też dawno temu. W ogóle to jest jakaś restauracja. Tu też było gdzieś kasyno, pamiętam dawniej, ale nie pamiętam dokładnie, w którym miejscu i zapewne od tego czasu to się 10 razy zmieniło położenie tego, bo to kasyno już było w tylu miejscach za moich czasów gry, że to szok. A tam ta mafia to była właśnie gdzieś koło tego parkingu, tutaj się wjeżdżało. Czy mi się kolory popsuły, widzicie? Widzowie, jest jakiś taki szary. No tu była dawniej wejście, było nawet zrobione pod tymi drzwiami, o tamtymi niebieskimi. Tam mieli jakiś magazyn, no dobra, no ale nie ma ich niestety, no nie wiem, no patrzę takie postacie, nie wiem, no patrzę takie miejscówki, w których by mógł ktoś być rzeczywiście od tego czasu, no ale no widzę, że wszyscy tutaj po jakimś czasie upadli w boju, no nie ma chyba takiej organizacji, która by 3 lata przetrwała. Dwójka sobie odgrywa chłop, dziewczyna, potem zegzy i te inne sprawy, tu kogoś złapali. No ogólnie na ls Stories nic ciekawego się nie dzieje. Pojazd jakiś na środku sobie stoi, nowy gracz sobie biega, to jest jakiś umieśniony ziomuś, który stoi koło różowego buleta. Wszyscy wiemy, na co to wygląda, ale takich słów nie można tutaj gadać. Lipa, dobra, wyprzedzamy tutaj lewym pasem normalnie na dworcu w Los Santos.
No nie ma, widzowie, co robić, no. 221 jeszcze siana straciłem. Straciłem tutaj siana, kurwa, a i nic nie załatwiłem w sumie. No lipa, lipa. Powiedzcie mi, gdzie te 166 osób jest, bo ja naprawdę chciałbym ich naprawdę zobaczyć. Los Santos Police Department Detective, właśnie coś mi się kojarzyło. To jest to biuro detektywistyczne, bo kojarzę, że raz tam byłem na Santanie w tym biurze, że my tam za jakieś narkotyki chyba, czy jakieś tam zwłoki w bagażniku chyba zgarnęli tam do biura detektywistycznego. Nie wiem, jeżeli źle wymówiłem nazwę, to też mnie nie hejtujcie, zostawcie mi łapkę w ogóle, to będziecie super wtedy. Już jesteście super, ale wtedy będziecie jeszcze ohoho, misie kolorowe, super najbardziej na świecie. W tym odcinku była próba podbicia na ośkę, ale widzę, że ich wszystkich wyzamykali. A nie będę podbijał do randomowego gościa tutaj na centrum i pytał, czy mordo, miałbyś ogarnąć jakiś kurde tutaj interes, bo potrzebuję dorobić. I tak, mogę ci opychać kałasznikowy i w ogóle nie, a tu idę sobie przechodnie, idzie stara babcia z zakupami i tam dleje normalnie, nie? Aj, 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 to tak widzowie, byliśmy tutaj zagadać, ale niestety nie wyszło, no i niestety nie mam z kim odegrać, no widzicie, że pokazałem wam całą mapę praktycznie, w której mogą być jakieś osoby. No tu ziomek jedzie, nawraca, idzie za drugim gościem, oni tu już nie wiedzą, co robić ze sobą, w berka się już zaczynają bawić, więc widzowie, koniec z tym. Bez przedłużania, trzymajcie się, był z wami s00pcan, do następnego, piąteczka i hej!